No, ho, ho.
Witajcie, to odcinek w Anomic.
Tak, dzisiaj pokażemy, jak się nagrywa, a nie nagrywa, tylko sprzedaje itemy tak jakby w tej grze. Najpierw już mówię. Najpierw trzeba sobie wynająć mieszkanie, podchodząc do takiej budki i o tutaj kliknąć F i potem takie chyba, no tam są dwie opcje i to na samej górze trzeba wybrać. Potem się rozbudowywuje środek, tabliczki się tam na outside buduje, no i potem jak ktoś do was przyjdzie, to trzeba w takim Teams i o tutaj rzeczy sobie najpierw trzeba kupić, potem no sprzedaje się. I na tym polega sprzedawanie w tej grze. Dosyć proste, ale nie zawsze każdy chce przychodzić do takich sklepów, niestety. Na przykład tam jakiś brodacz z ogromną brodą idzie, ale akurat nie do nas. A i niestety wcześniej nam jakaś mafia, w sumie to dwie mafie, bo tu jest Green Mafia, a tutaj jakieś bandyci nam zrobili no spraye takie. A szkoda, bo bez tego by jeszcze ładniej wyglądał nasz sklep.
No. Mnie to denerwuje, że dodali taki klozet, który tylko psuje rozgrywkę, niszcząc miasto. A poza tym to ten obraz nawet nie jest przyczepiony do szyby, tylko on lewituje w powietrzu.
No w sumie racja. Ej ty no, czekaj. Ej, no masz rację. Nie zwracałem na to uwagi, tak szczerze. A i
Oczywiście jacyś ludzie coś tutaj. A to jest gun detektor, który wykrywa bronię i chyba ktoś idzie, więc
Zrobimy w ogóle teraz challenge na kanale, że jak pod tym odcinkiem będą 4 lajki, to zrobię bonus odcinek z jak się uda.
Kto chce tutaj przyjść.
Mamy chyba... Nic nie mówiłem, żadnych klientów nie mamy. Nothing.
Ej, dawaj, chodź tutaj.
No co?
Tutaj jest właśnie taka piękna rzecz. Czyli, że tutaj się siedzi, najlepiej sobie kraty zrobić albo szybę. Trzeba sobie też zrobić,
Ale przez szybę nie można się tradować.
trzeba sobie też zrobić drzwiczki i sobie siedzieć tutaj.
Hi. What do you
Trzeba kupować od ludzi jakieś rzeczy albo ludzie kupują od ciebie jakieś rzeczy.
What do you need?
Hatchback. No dobra.
Słabe.
No i dlatego sobie to do backpacka włożę. Tego się nie da. O, da się jednak. Hi. Do you want... Aha. Poszedł sobie, najpierw sobie przejrzał wszystkie rzeczy i sobie poszedł. Pewnie dlatego, że jeden gościu zrobił o naszym sklepie pewną reklamę, że wszystkie tutaj rzeczy są za drogie. Bo wcześniej była taka reklama.
Gdzie?
SinXZ. Jest? Hubert, on ma mikro Uzi. Pomóż mi. On ma pomocy.
Okej, dobra, to biorę shotgun. Chcę wziąć pierwszoosobową kamerę, bo mi się zbagowało.
O, poszedł sobie.
Dobra, musimy. Już
A masz naładowanego tego shotguna w ogóle?
Mam saved offa tylko dwa amunicji.
No czyli, że masz naładowanego.
No.
AFK, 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 insert text here. Jakiś gościu tam zrobił, widzisz? Tam naprzeciwko jakiś gościu zrobił milion tabliczek i tam trzy razy AFK i jeszcze insert text here. Mogę wam pokazać teraz na moim OBS-ie dowód.
Messages.
Tutaj jest kamera. No i już wiecie, że ja nie kłamałem.
Wow, good car.
Nie kłamałem. Czekaj, ktoś mi coś wysłał, nie.
Jest Mr. Major, ktoś coś napisał. Ja nie jestem majorem. Wow, car. Get a cheap taxi ride today.
No tak, jak powiedziałem.
A! Get. A, ale nie ma reklamy z tego, że nasz sklep jest jakiś słaby.
No wiem, bo wcześniej było. Ale już zniknęło, bo te reklamy najwyraźniej po chwili znikają. Ale jeszcze przed odcinkiem pamiętam, że była taka reklama. Jak się chłopiec nie patrzyłeś, bo ty akurat wyjątkowo rzadko patrzysz w tej grze na telefon.
I właśnie ja używam najczęściej telefonu do dzwonienia na policję oraz no też sobie, żeby pisać reklamy do sklepu. Też sobie takie.
Co robię? Mikołaj,
Co? No co?
może kupisz jakieś miejsce i byś zrobił tam wielką reklamę naszego sklepu.
Że jakie miejsce?
Jakieś tanie.
Mieszkanie powiadasz?
Mhm.
Zaraz coś znajdę. Jakieś w miarę duże mieszkanie. O, karpet, może coś fajne będzie.
Nie, jakieś w miarę małe właśnie. Albo nie musisz w sumie. Sports car 400, 4900. Mnie by było na to stać, chociaż ja wolę sprzedać go w naszym sklepie. Bo Major był w naszym sklepie i wyrzucił kluczyki do sportscaru. Ja je podniosłem. I dość fajny.
No, ten sportscar to jest taki dość fajny.
No, ale tak szybko paliwo się w nim kończy, że się go nie opłaca mieć.
No tak, bo trzeba ciągle wydawać niepotrzebne pieniądze na benzynę.
O, blokada drzwiowa.
A i niestety ten gun detektor kosztuje... Ile on kosztował? 800 chyba? Właśnie jesteś wantedem, człowieku. Czekaj. A ja wiem, co ja zrobię, Hubert.
Wejdź do środka. Musisz zablokować drzwi.
No dobra. Hi. Jak coś, to wszystkie drzwi są zamknięte. Hubert, tylko się tam z tyłu zamknij.
Jestem...
Aha, ten szeryf się zresetował. Ej, Secret Service tu jest, to tym bardziej nie wychodź. Hi, sir. Ja ci powiem, kiedy oni pójdą na tak daleko w miarę.
Okej.
Jakiś cywil tu przyszedł. Hi. Mikro SMG. Mikro SMG. Nie wychodź, Hubert, tu szeryf jest. Wait. Wait here. Heavy set. Okej. Helmet and heavy vest. No i tak wygląda kupowanie w tej grze. W sumie to raczej sprzedawanie. Okej.
Ja nienawidzę być wantedem, bo to trzeba długo czekać, aż ciebie policjanci przestaną poszukiwać. Jestem incenentem, mogę już wyjść.
Hubert, temu tutaj gościowi sprzedaj mikro SMG. Na dworze jest jeden typek, który chce mikro SMG od nas. Hubert! Albo mi wyrzuć, Hubert. Wyrzuć mi po prostu mikro SMG. No chyba, że ty chcesz mi dać. To jest ten gościu.
Ja sam.
Tutaj jest. Hubert, daj mi to.
Okej.
O temu Kilwarty.
100, 3, 5, 0.
And car. Okej, samochód to ja już mu dam. No! Hubert, zabij go! O, zginął, to dobrze.
O, jakie straszne, dobra typie, wychodź stąd najszybciej!
Ale na szczęście miałem, wiesz co?
Co?
Zupełnie nic.
Wychodź ty złomie, zły.
O, lockpick sobie jakby nigdy nic na ulicy leży.
No, opłaca się go wziąć, na pewno.
No niby tak, ale to jest taki krótki poradnik, już sami widzicie, jak tutaj czasami się kończy. No to to by było na tyle w tym odcinku. Do widzenia, pożegnańsko już wiecie. Hubert, ty też się pożegnaj.
Jakby.
Pa, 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 pa.